Wiosna z Radiem 1030.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami, Polskie Radio Chicago. Mamy gościa w studio, Julitka Ciepła. Dzień dobry, Julitko.
Dzień dobry.
Możesz proszę się przysunąć do mikrofonu, albo mikrofon do siebie przysuń. Może działać w dwie strony. A z drugiej strony Krzysztof, tylko Krzysztof ma wyciszony mikrofon. Dzień dobry.
Dzień dobry, czy teraz mnie słychać?
Tak, teraz cię słychać.
Jestem. Witam wszystkich.
Witam się z wami bardzo serdecznie. Witaj Krzysztof, witaj Julitka. Ciekawe zawsze informacje przynosicie ze sobą do studio. Jesteście specjalistami od takiej...
Nanotechnologii.
Tak jest, dokładnie. To jest rodzaj takiej nowoczesnej suplementacji, który rzeczywiście pomaga wielu osobom według waszej wiedzy, skuteczny, pomocny. Ja wypróbowywałam na sobie. Ciężko mi powiedzieć, bo jestem osobą niesystematyczną, a tu chyba systematyczność jest rzeczą najważniejszą, Krzysztofie, prawda?
No tak, jak ze wszystkim. Tutaj jeśli chodzi o suplementację, to tego bym nie porównał, ale na pewno wspiera suplementację, jeśli ktoś prowadzi zdrową suplementację. Ale to jak ze wszystkim. No. Zdrowy styl życia wymaga stałych, zdrowych nawyków. Podobnie z nowymi technologiami. Tak, oczywiście.
Recording in progress.
A co jest specjalnego w tej technologii i o czym dzisiaj chcielibyście porozmawiać? Co dzisiaj macie do zaprezentowania?
To ja może zacznę. A że dzisiaj to już jest nasza czwarta audycja właśnie w radiu, w której rozmawiamy, mogę nazwać o jedynej na świecie nanotechnologii LifeWave. Przede wszystkim bardzo dziękuję słuchaczom, którzy interesują się nanotechnologią. Dziękuję za telefony, za SMS-y i za pytania. A przede wszystkim też dziękuję za zaufanie tym słuchaczom, którzy zechcieli zakupić i testują na sobie te plasterki. A więc tak, może dla wielu słuchaczy dzisiejsza audycja może być jako pierwsza. Bardzo bym chciała, abyśmy w skrócie przybliżyli, jak działa nanotechnologia LifeWave. Jednocześnie bardzo proszę, abyśmy się skupili najbardziej na słynnych plasterkach, to jest X39, X49, tak zwane combo. Wiem, że to wspaniale działa, ale chciałabym, aby Krzysiu, który jest ekspert w dziedzinie nanotechnologii LifeWave, właśnie troszeczkę nam przybliżył, a co jest powodem, że czujemy się tak wspaniale, radośni, mamy dużo dobrej energii i też z wielu rozmów z moimi koleżankami wyglądamy piękniej i młodziej. Także serdecznie zapraszam, Krzysiu, tutaj, abyś porozmawiał z naszymi słuchaczami. Krzysztof Markowski, ekspert w dziedzinie nanotechnologii w LifeWave.
Witam jeszcze raz w takim razie. Z przyjemnością. Po pierwsze, ja się tym zajmuję już od kilkunastu lat, ale najkrócej rzecz biorąc, mamy do czynienia z takim małym kółeczkiem, nie wiem, czy to dobrze widać, z plasterkiem, który z jednej strony jest nie klejący, z drugiej strony ma klej. Naklejamy go sobie na ciało. O. I to jest cały sposób, jak używać tych nanoplastrów. Wymyślił je amerykański naukowiec David Schmidt. Wymyślił i wprowadził je początkowo na rynek amerykański w 2004 roku. I teraz to jest plaster, który my nazywamy non-transdermalny plaster. To znaczy żadna substancja z plastra nie przenika przez skórę, ani chemiczna, żadne wartości odżywcze, żadne zioła, żadna homeopatia. A ta biała część, którą tu widać, albo może było widać, to jest właśnie patent Davida Schmidta, który stworzył z substancji takich jak aminokwasy, woda, tlen i cukry. Amerykanie to nazywają nanocrystals, czyli po polsku nanokryształ, czy nanokryształy, które są umieszczone w tej białej części i ich zadaniem jest odbijanie naszego ciepła, naszego światła podczerwonego. Część z Państwa mogła widzieć kiedyś <clears throat> zdjęcia z kamery termowizyjnej, filmy szpiegowskie, gdzie nocą są kamery, które widzą ludzi, widzą zwierzęta w różnych kolorach. To jest właśnie podczerwień, którą my całe życie emitujemy. Kiedy naklejam ten plaster na ciało, moja podczerwień spotyka się z tą substancją w plastrze i ta substancja selektywnie odbija z powrotem część tego światła z odpowiednią częstotliwością. I to jest właśnie ten cały sekret, bo ta częstotliwość, zresztą co zostało potwierdzone w badaniach, bo warto przypomnieć, że David Schmidt bardzo dobrze udokumentował nie tylko badaniami klinicznymi, ale też opatentował te plastry, bo jest ich tam kilkanaście. I takim największym odkryciem Davida Schmidta, nad którym spędził ponad 5 lat i sporo czasu na uniwersytetach, między innymi na Narodowym Uniwersytecie w Dublinie, to jest X39, czyli X39. To jest taka magiczna nazwa albo mało mówiąca nazwa. Natomiast to jest właśnie plaster, który aktywuje peptyd miedziowy GHK-Cu, GHK-Cu. Jeżeli ktoś chciałby z Państwa sięgnąć po informację, czym jest peptyd miedziowy, to polecę Wam dwie książki. Pierwsza książka to jest książka odkrywcy peptydu miedzi, który 50 lat temu odkrył tą substancję. Nazywa się Loren Pickart. To jest profesor medycyny. On właśnie odkrył peptyd miedziowy, opisał go. Jest książka na Amazon, można sobie znaleźć Loren Pickart Copper Peptide, GHK-Cu Copper Peptide. I tam jest cała lista benefits, o których zaraz powiem. Natomiast nowsza książka o peptydzie miedziowym i o tej substancji, dlaczego ona jest Mówią na nią substancja młodości. To jest książka doktora Johna Harmon. John Harmon, tylko bez H. Imię John, <laughs> czyli John bez H, Harmon. I to jest książka o tytule How to Reverse Aging. Bardzo ciekawe, tak? Czyli jak odwrócić procesy starzenia. I właśnie doktor Harmon skupił się na peptydzie miedzi i opisał korzyści. Ja teraz wymienię te korzyści, bo to może Państwa zaciekawi. Po pierwsze, wykazały te badania zarówno jednego doktora, jak i drugiego, że poprawia się działanie układu odpornościowego dzięki posiadaniu peptydu miedzi. Poprawia się jakość skóry, poprawia się praca układu krążenia. Peptyd miedziowy odgrywa bardzo ważną rolę w regeneracji, zarówno jeśli chodzi o sport, jak i chodzi o urazy. Przyspiesza, pomaga wyregulować metabolizm, poprawia funkcjonowanie mózgu, aktywuje komórki macierzyste, ten peptyd miedziowy. I teraz, drodzy Państwo, sekret tego polega na tym, że my tego peptydu miedzi mamy z wiekiem coraz mniej. Nasz proces starzenia jest tak skonstruowany, że pewne substancje nam się obniżają, ich poziomy. Tak samo jak układ hormonalny się rozregulowuje, pewnie słyszeliście. <clears throat> Tak zostaliśmy stworzeni czy zaprojektowani. Bóg tak chciał, żeby jak już mamy swoje dzieci, wchodzimy w wiek 35-40, zaczynamy się starzyć, tak? Tak było kiedyś. Natomiast tego peptydu miedzi bardzo dużo mieliśmy jako dzieci. Czy w ogóle dzieci mają duży, duży poziom tego peptydu miedzi? No i przypomnijcie sobie, jak dziecko, nie wiem, wywróci się na rowerze, rano ma strupek, czy tam rany, wieczorem ściąga strupek, jest zagojona, na drugi dzień praktycznie nie widać, że coś było. I to jest właśnie między innymi to, że ten wysoki poziom peptydu miedzi powoduje szybsze gojenie się i lepsze funkcjonowanie organizmu. I teraz, jeżeli my naklejamy codziennie ten plaster X39, to nasze ciało podnosi ten poziom i go utrzymuje. Dlatego ja codziennie rano, jak myję zęby, naklejam sobie jeden plaster, a wieczorem, jak myję <laughs> zęby, ściągam i na drugi dzień wyciągam sobie z opakowania nowy i tak codziennie. Tutaj na temat tego peptydu miedzi można by spędzić kilka godzin, ale jeżeli ktoś chce zachować duży poziom energii, młodzieńczy wygląd, dobre samopoczucie, no to to jest właśnie rozwiązanie, które daje. Tu powiedziałaś, Patrycja, o suplementacji. To nie koliduje, dlatego że my tak czy tak odżywiając się powinniśmy dostarczać dobrej żywności, zdrowej, odżywnej żywności. Niektóre rzeczy powinniśmy zasuplementować, takie jak chociażby witaminę D, K2, C.
Czy dobry kolagen, czy jakieś inne minerały, substancje. Natomiast to powoduje, że jest lepsze wykorzystanie tych substancji w organizmie. No i to był X39, natomiast X49 to jest córka X39 i mamy mamę i córkę, takie kombo. I <clears throat> to jest stworzone po to, żeby pomóc nam odbudować zdrową tkankę mięśniową, zredukować tłuszcz. Nie wiem, czy kogoś interesuje redukcja tłuszczu.
No chyba każdego, słuchaj. W dzisiejszych czasach przy kulcie to jest chyba ciężko jest sobie wymyślić coś lepszego niż ta propozycja.
Tak, zwiększenie gęstości kości, ogromne korzyści dla układu krążenia, układu nerwowego, co zresztą wynika z badań. I tak naprawdę, jeżeli sobie zaczniemy myśleć, na czym polegają nasze dolegliwości zdrowotne, no to jest właśnie upośledzanie czy trudności w tych przestrzeniach, o których opisałem. Więc przyklejając plaster, my minimalizujemy, czy redukujemy, czy odwracamy te procesy, które zaszły. I to jest cały sekret technologii Davida Schmidta, że my nie musimy się starzeć, bo nawet tutaj na jednym z wykładów <clears throat> braci Rodzeń jedna z lekarek opowiadała, że dożywalność ludzi w obecnych latach jest dosyć wysoka. Kobiety tam dożywają 80 paru lat, mężczyźni troszkę mniej, 70 paru. Ale problem, z jakim się spotykamy, to to, że ci ludzie są w większości kalekami. Czyli krótko mówiąc, mają problemy z poruszaniem się, mają problemy z oddychaniem, mają problemy ze spaniem, z regeneracją, wiele problemów. A nam zależy na tym, żeby pokazać, słuchajcie, oprócz dobrej suplementacji, oprócz picia wody, oprócz zdrowego stylu życia, możesz sobie nakleić ten plaster od Davida Schmidta, czy tak jak tu mam, i czuć się dobrze, mieć więcej energii i starzyć się z godnością. I to jest chyba takie podstawowe przesłanie.
A czy te plasterki możemy, słuchajcie, naklejać dwa na przykład? W tym samym czasie, tak?
W tym przypadku to jest bardzo dobre pytanie, bo one oba zostały też klinicznie przebadane jako combo i działają synergicznie. Znaczy można naklejać osobno, kiedy naklejamy je równocześnie, efekty są zwielokrotnione, czyli te korzyści, które ja wymieniałem, są zwielokrotnione.
Czyli ja rozumiem, że plasterki to jest taki wynalazek, który skłania nasz organizm, który w naszym organizmie wyzwala to, co daje nam energię, poprawia witalność i generalnie skłania nasz organizm do produkowania wszystkich tych substancji jak gdyby samoistnie. Tutaj suplementacja może pomagać, suplementacja może być pomocna i jeszcze zwiększać, jak gdyby maksymalizować te efekty, ale sam plasterek już w sobie, on ma powodować to, że nasz organizm będzie wydzielał to wszystko, co jest mu potrzebne, żeby zachować witalność, zdrowie i młodość.
Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
A czy macie jakiś
Nie chodzi o to, Jeszcze tylko słówko bardzo ważne, bo ja nie jestem lekarzem i uciekam od tematów diagnozowania, bo tego nie robię, tym się nie zajmuję.
Tak.
Natomiast ważne jest to, że plastry z niczego nie leczą, bo mamy taki w tej chwili czas, że jest oczekiwanie osób, które mają dolegliwości choroby, że dostaną pigułkę i po 30 dniach będą zdrowi. My się tym nie zajmujemy. My się zajmujemy technologią, która przywraca optymalne zdrowie, pobudza ciało do tego, żeby być zdrowym. Czyli żeby tego nie mylić, że to jest jakaś terapia na coś, na jakieś schorzenie, bo nie jest. To jest po prostu sposób na wywołanie w naszym organizmie tych procesów, które w dzieciństwie mieliśmy na wysokim poziomie, no ale z wiekiem, tak jak już mówiłem, my tracimy te zdolności. Więc pobudzamy te zdolności na nowo po to, żeby się dobrze czuć, mieć więcej energii, dobrze spać i wyglądać młodo.
No i oczywiście, no i to powoduje to, że my generalnie mamy też więcej siły do życia, więcej energii, nawet jeżeli niezależnie od tego tutaj, czy jesteśmy zdrową, czy chorą osobą, jeżeli jesteśmy osobą zdrową, no to mamy te profity takie jak gdyby, tak jak beauty sleep, one to będzie tak, w taki sposób na nas działało, noszenie tego plasterka, natomiast jeżeli ktoś ma jakieś problemy zdrowotne, no to może być to coś, co będzie wspierało zdrowienie takiego organizmu i na pewno w czasie takiego procesu zdrowienia potrzebne jest nam również dobre samopoczucie i kiedy wyglądamy trochę lepiej, to też ma na pewno wpływ na to, jak zdrowiejemy, bo wiadomo, że samo nastawienie i sam wygląd nasz nawet może wpływać w niesamowity sposób na takie właśnie autoleczenie. Czy macie jakieś przykłady, Julitka? Może ty masz jakieś doświadczenia, bo ty masz pewnie, ja wiem, że ty testujesz te plastry na sobie samej przede wszystkim, na swoich bliskich, synu, mężu i na swoich, w tym najbliższym gronie przyjaciół. Czy masz jakieś takie doświadczenia, poza tym, że wyglądasz ładnie i się lepiej czujesz? Coś, co mogłabyś powiedzieć, co wynika jak gdyby z używania plasterków?
Tak, jak najbardziej. Sama używam z rodziną, z przyjaciółmi. Jak wcześniej powiedziałam, wielu naszych słuchaczy od pierwszej audycji już zakupiło te plasterki i to dla mnie chyba jest najbardziej, najprzyjemniej rozmawiać, robić tak zwany follow-up, kiedy ktoś ci powie, że Julitko, ty jesteś aniołem, albo coś takiego, Julitko, Pan Bóg mi cię zesłał, ponieważ bolała mnie noga i w tym momencie mogę przechodzić 12 godzin pracy i nie czuję tego bólu. Także to jest coś wspaniałe, za co serdecznie dziękuję. Ja jestem bardzo wdzięczna zawsze za wszystko, także ja lubię tylko dziękować, dziękować. Ale Krzysztofowi też dziękuję za wszystkie benefity, jakie powiedział o tych właśnie plasterkach Kambo.
Ja jeszcze tylko może dodam, że wiem, że 39, 49 nas też leczy od wewnątrz. I tak jak kiedyś powiedział w którymś wywiadzie David Schmidt, że my sami nie wiemy, co nasze ciało potrzebuje pierwsze, aby uleczyć. Także może się spodziewamy, że nam troszeczkę te zmarszczki wyrówna, a być może coś dolega i my się po prostu samo uleczamy. I nawet przytoczę dzisiejszą rozmowę rano z moim mężem, kiedy mu powiedziałam, że znowu idę do radia porozmawiać sobie z Krzysztofem, z Patrycją i po prostu mu zadałam pytanie: Robert, powiedz mi, które plasterki są twoje ulubione? On mi na to odpowiedział: oczywiście X39, 49, no i jeszcze do tego dorzucę AcuLife. A przy tym zauważył, mówi, czy zauważyłaś, że nie mam wody w kolanie? Ponieważ przez jakiś czas właśnie uskarżał się na takiego typu dolegliwości, że go bardzo bolało kolano. Dzięki tym plasterkom przeciwbólowych to ten ból kompletnie zniwelował, ale miał takie wrażenie, że ma wodę w kolanie i dzisiaj mi to po prostu powiedział, ja nie mam wody w kolanie. Tak więc to jest tak samo podobne jak na poprzedniej audycji powiedziałam, ja nie mam alergii, czyli my nie wiemy, nie kontrolujemy tego.
To po prostu działa.
To po prostu działa, to naprawdę działa. Tak,
Julitko, a jak można się z tobą skontaktować? Jak mogą cię znaleźć nasi słuchacze?
A mój numer telefonu jest 773 603 3029, 773 603 3029. Jestem też na Facebooku Julitka Ciepla i mam też właśnie bardzo interesującą grupę, page na Facebooku, gdzie dzielę się tam informacjami od wielu naszych użytkowników, słuchaczy. A także bardzo proszę, zapraszam do kontaktu.
A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Julitka Ciepła, jeszcze raz powtórzę numer telefonu 773 603 3029 i na mediach społecznościowych Julitka Ciepła i Krzysztof Markowski. Dziękuję ci, że połączyłeś się z nami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję wam bardzo za wasz czas, za bardzo ciekawą rozmowę, a państwa zapraszam. Skorzystajcie, wypróbujcie. Zawsze jest warto próbować nowe rzeczy. Może to jest to, co jest wam właśnie dokładnie w tym momencie najbardziej potrzebne na świecie. Dziękuję Julitko, dziękuję Krzysztofie.
Dziękuję, Krzysztof.
Dziękuję, do widzenia.
Z Radiem 1030. 30.